I'm following your lead, I'm following this feeling.
Dzień dobry, to znowu my, witamy serdecznie. Nie możemy się już doczekać. Kolejny odcinek naszej sagi.
Jak żyć?
Jak żyć? Znowu będę musiał się denerwować, martwić się tymi problemami tych rodzin. Obejrzeć i się denerwować razem z wami.
To są emocje, które czasami po prostu nami targają. Kolejny odcinek, kolejny premierowy dla nas również, dla nas, dla was, do obejrzenia. My nagrywamy go rano, a wy będziecie go oglądać po południu, więc można powiedzieć, że cały dzień spędzamy z wami.
Let's begin.
Tylko ja bym chciał, żeby nie było takich rzeczy, jak ostatnio oglądaliśmy, bo ja to byłem naprawdę bardzo zdenerwowany. Te futrzaki po tych drzewach latały, ona nie wiedziała, co się dzieje, ten chłopak też, no, chciał się z nią pobawić, przyszedł na to wino, a ta...
Tego elementu zwierząt nie było.
Ach, szkoda gadać.
Let's begin. Po angielsku, a po polsku zaczynamy. Zaczynamy, moi drodzy.
Krystyna Szaniawska jest wykładowcą na wyższej uczelni. Kobieta mieszka wraz z córką i mężem na warszawskich Bielanach.
No, to niedaleko mnie.
Która to matka, a która córka?
Mamo, pomożesz mi?
Tak?
Byłaś dobra z pozytywizmu, prawda?
No.
Najlepsza, bo ja jestem bardziej romantyczny.
Ale gęste włosy ma, podoba mi się to.
O, stary wrócił.
O, ręce, nogi bolą, wszystko boli. Ojej!
O!
Szlag by się.
Chyba coś tam spadło.
Nie, dlaczego?
O!
Rysiek, co się z tobą ostatnio dzieje?
<laughs> Buzi, buzi.
A ty co?
Jesteś pijany o 14:00.
Nie pyskuj, do ojca mówisz.
Co z tego?
No jak to co, no? W melanżu jestem.
Przeproś, albo dostaniesz szlaba.
Ty!
Jestem pełnoletnia, zapomniałeś?
Ale ja...
<laughs>
Ty no!
Król lew, można powiedzieć.
Prawdziwy artysta.
Co za gówniara.
Tu chyba będą się liście sypały dzisiaj.
Nie, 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 nie. Porozmawiajmy.
Rysiek, jesteś podpity, pogadaj.
Podpity? On jest bez ryja.
Mieszasz Agnieszce w głowie.
Co tu się dzieje?
Co ty powiedziałaś?
O kurde. No bardzo nieładnie. On nie wie, co się dzieje. Jak on 14 już bez ryja, to od której on musiał ładować?
Ryszard nigdy nie był abstynentem, ale kiedy stracił pracę, wszystko wymknęło się spod kontroli.
No, zaczął walić gaz, no.
Ta.
Idź stąd.
Ale to ja.
Kurczę, jakoś się zaczyna od razu źle.
Agnieszka, tata ma trudny charakter, ja to wiem.
Tata ma trudny charakter.
Ale naprawdę on nie jest złym człowiekiem. Postaraj się go zrozumieć.
No nie, tylko...
Tylko Irena go niszczy.
Tylko nagniata.
A to, że nie dostałam się na studia, a to, że on za wszystko płaci.
To trzeba było się dostać.
To trzeba było z mamą się dogadać, jak ona wykłada na studiach.
Ta.
Uczelnię już byś miała ogarniętą, no.
Litujesz się nad nim i tyle. Co ty z nim w ogóle robisz? Kochasz go jeszcze?
Ale dziwna sytuacja, bo nie mają żadnego zwierzęcia w domu.
No, jest Irena.
<laughs> Tatuś czasami w bydlaka się zmienia.
Szlag by cię trafił. Krystyna!
Rysiek dokazuje. Idź do Rycha.
Idź, no idź, bo szkła nie może znaleźć.
<laughs> Podaj sól! Kryśka!
Moje życie z Ryśkiem nie było usłane różami. To nie była wielka miłość. Ale wiele lat temu bardzo mi pomógł.
2 dni później Krystyna przyjechała na uniwersytet.
A, to ona na uniwerku.
O, oktawką jeździ.
O, szpilka dziewiątka.
Cholera jasna.
Ojoj, zawiało wszystko.
Oj, papiery się wysypały. Oj, ale fajtłapa, Boże jedyna.
Ojej!
O, ja pani pomogę.
Nie trzeba, poradzę sobie.
Oj, mam rometa!
<laughs> Pani wskakuje na ramę.
<laughs> A nie, to kolarka, kolarka, przepraszam.
A w ogóle to bardzo przepraszam, nie przedstawiłem się. Kamil Kwieciński.
Szaniawska.
Miło mi poznać.
No to co? No, tak zwany milf hunter, ale na milfy to się na rowerze nie jeździ.
Aha. Zobacz, zobacz.
Ależ on będzie dzisiaj o niej myślał.
I teraz pomyślał, ależ tych kartek pogubiła.
Ależ takiego milfa bym...
Dzień dobry ponownie.
Co pan tu robi?
Przyszedłem na wykład.
O, a, zaraz, zaraz.
Uuu, a ja chciałem na korepetycję jeszcze.
Za chwilę zaczynam tu wykład ze swoimi studentami.
No to wychodzi na to, że jestem jednym z nich. Jestem nowy, przeniosłem się, od dzisiaj zaczynam.
A, faktycznie.
O, bo to ona na pewno wszystkich nauczyć.
Będzie pan miał sporo do nadrobienia.
No, pani profesor, mam nadzieję, mnie nauczy.
Mam wspaniałych studentów, na pewno ktoś pomoże panu z notatkami, z materiałem.
Co?
Leko naszła ta pierwsza. <laughs> Tu ekipa idzie.
Ten w kluczakach przyszedł.
Aga, możesz tu na chwilę podejść?
Nie mogę, idę się uczyć.
Agnieszka!
Agnieszka już tutaj nie mieszka.
Co to jest?
Co to jest?
Pytam, co masz na szyi?
To mówię, kwiat lotosu.
Nie bądź bezczelna.
Dziarunek, teraz latam dla Harley'owców.
To tatuaż?
<laughs> Naprawdę nie widzisz?
Nie, henna.
Agnieszka, to jest ohydne!
<laughs> Ryś.
Powiem ci, że Rysiek tu jest królem aktorstwa.
To jest król Ryszard.
Nie dostałaś się na żadne porządne studia i dlatego musisz chodzić na płatne, za które płacimy z matką kupę pieniędzy.
Kupę.
Kupę, kupę, ta. Ja nie muszę studiować. Ja teraz jeżdżę na Harley'u, mam tatuaże, będę piła piwo. Ciepłe, zimne.
Czy ty siebie słyszysz? Tak się odwdzięczasz?
Rysiek, przesadzasz.
Bezrobotny alkoholik?
O.
Ty mi mówisz o ambicjach?
Uuuuhu. No Ryśkowi zerwało, no.
Powiem ci tak. Rysiek jest już w tym stadium, że to już nic nie pomoże.
Mhm. Że to już jest... To już tylko zakład zamknięty.
Żony nie kocha, dziecko bije po twarzy.
Kto to kurwa wymyśla? Jezus Maria.
On jej nie uderzył otwartą ręką, tylko najpierw przytrzymał ręką tak i zrobił coś takiego.
Ale jest coraz gorzej.
Brniemy w to.
Tu nie ma, nie wiem, no, nie ma promyka nadziei na nic. W tych innych odcinkach na początku było coś źle, ale było radośnie, a tu jest z każdą chwilą jest coraz gorzej.
Ale nie wiem, czy zwróciłeś, nie wiem, czy umie grać te nerwowe sceny.
To nie jest rozrywka, no.
Jest po prostu absolutnym beztalenciem.
To jest.
Jest otyły, jest alkoholikiem, jest bezrobotny. Praktycznie same minusy.
Jak nie umiesz uszanować ojca, to spakuj się i wyjedź.
Oho. Młoda się chyba pakuje i wyprowadza. Matka nie wie, co się dzieje.
Chyba weszłam w nie najlepszym momencie.
No nie.
Czy ty wiesz, co ona powiedziała?
Córeczko, co tu się stało?
Uderzył mnie.
Stary mi liścia wypłacił.
Zobacz, jaki ślad ma jeszcze.
Ty draniu, jak śmiałeś podnieść na nią rękę?
No kurde,
Nienawidzę tego domu, nie chcę tu być!
Tak, już to mówiłaś. Tam są drzwi.
Sztywniutko, Rysiek.
Co tu się dzieje?
Ale wszystko się ułoży.
Nie.
Jaki ślad ma, no.
Proszę cię.
Nie, mamo, nie.
Ale Agnieszka!
Czekaj, bo się wszystko wysypie zaraz.
Zaraz, poczekaj, zostaw to, zostaw, bo to wypadnie.
Rozumiesz? Nie zgadzam się na to i nie mogę stracić drugiego dziecka!
Kurwa, jak to? Co tu się stało? Halo, halo.
Jakiego dziecka, mamo?
O.
Obiecaj mi, że się nie wyprowadzisz, że zostaniesz. Ja wiem, że ojciec zrobił coś strasznego, ale...
Nie no, ojciec was napierdala, no więc no pakujcie się obie, no.
Jezu, i co z tego? Chcę wiedzieć.
Teraz zobacz, jak ten ślad jej się zatrzymał. Jak on musiał mocno uderzyć.
Jezu, mamo, jesteśmy przyjaciółkami czy nie?
Oho, ta ją bierze już pod włos.
Jakiś trudny... Boże, trudny odcinek dzisiaj jest.
Ta. Jesteśmy waflami, czy nie jesteśmy?
Tata pojawił się później. Właśnie dzięki niemu to przetrwałam. Zaprzyjaźniliśmy się i...
Ta, i co, i Rysiek teraz może wszystko? Nie podoba mi się ten Rysiek.
Nie, mamo. Zawiodłaś mnie. Nie chcę być w tym domu, ani chwili dłużej.
W kategorii MILF bardziej chodziłaby nad i tak wszystko foremne tutaj.
No ja nie wiem.
Uda jej się zażegnać kryzys między córką a ojcem.
No, lecą oktawką.
Wszystko się ułoży.
Gówno się ułoży.
Ogarnę ojca, ogarnę to wszystko.
Ojca trzeba zamknąć, to nawet wszywka i zakład.
Nie, mamo. Co się stało, to się nie odstanie.
A to ładna dziewczyna, zobacz.
Bardzo ładna.
To twoje życie i twoje problemy. A ja mam swoje.
Już nie bądź taka mądra.
Każdym.
Wyjeżdżam do Anglii.
Gdzie?
O, do Anglii.
Muszę się od was w końcu uniezależnić, tym bardziej od ojca.
A to nie może w Warszawie pracować?
To zmywaków nie ma w Warszawie?
Tak. Matka zaraz się zapłacze.
Poczułam, że tracę kontrolę nad własnym życiem.
Ta matka ma tajemnicę, ona też kiedyś była z Ireną na ty.
Myślisz? To oni taki trójkąt mają?
Bermudzki.
Ja nie wiem, czy tutaj ten student nie będzie jej pocieszał.
Dzień dobry, moja ulubiona pani profesor.
Zobacz, jak usiadł. Siedział na pręcie. I teraz wilka mógł dostać.
Na tym.
Słucham pana.
Mam sprawę.
Z tymi książkami nie jest łatwo, ale pożyczę panu swoje.
Oho!
Niech pan do mnie zadzwoni. Jutro mam dyżur na wydziale, to wezmę je dla pana.
Aj, zaczyna się!
Tak zrobię. Dziękuję. Zadzwonię.
Tylko nie wysyłaj jej tam, wiesz.
Cześć, Bożenko, dobrze, że cię widzę. Potrzebuję twojej rady.
Chodzi ci o tego przystojniaka?
A, to mój nowy student.
Okej, więc o co chodzi?
Chodź, może usiądziemy na chwileczkę.
Ty, tato, widać, że ona tylko tych studentów to tak mienia, wiesz, jak rękawiczki.
U niej to się zalicza ustnie.
Moja Agnieszka wyprowadza się do Anglii.
Cholera, czemu?
Daleko. <laughs>
Ostatnio kompletnie się nie dogadują.
Normalne.
Ty, ale on ją lutuje po mordzie, to nie jest naturalne, no.
Nie no.
Uderzył ją w twarz.
Co?
I to tak uderzył, przytrzymał i uderzył. 2 dni był ślad, 2 dni.
Wiesz co? Twój mąż to jednak dupek.
No dupek, i to żołędny, żołędny.
No dupek, dupek.
Moja wina, tak? A ty niby jesteś taka święta.
Ta.
To Agnieszka przesadziła. Obraziła mnie.
Rysiek, no wypłaciłeś jej liścia, no.
Przemocą szacunku nie zdobędziesz.
Nie interesuje mnie twoja opinia na ten temat.
<laughs>
Rozpuściła się do granic możliwości, to teraz radź sobie z nią sama.
O, nagle wielki tatuś, jak, ależ go nie lubię.
Zresztą ona do siebie nie ma szacunku. Ona do nikogo nie ma szacunku. Ale to wszystko twoja wina. Byłaś dla niej za miękka.
To psycholog jest.
Ta. On powinien być szefem motywacji. Szkolenia powinien prowadzić. Ależ on nabuzowany.
Ty, nie, bo tutaj ta żyłka to zaraz pęknie, bo to jest, on ma taki napis. Irena, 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 dzwoń, dzwoń, dzwoń.
<laughs>
Dzień dobry. Nie przeszkadzam?
<laughs> Nie, niech pan wejdzie.
O, o. Niech pan wejdzie.
Książki spakowałem, to może też i przypakuję.
Nie musi pan.
Oj, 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 tutaj...
No ale jak żartem rzucił!
Ale bajerka poszła.
Poczekaj, ja muszę zatrzymać, bo jestem...
Poszła bajerka. On wie, co robi, on wie, co robi.
Ale ty... Ale zobacz, jak...
Możesz mi powiedzieć, gdzie ty do cholery jesteś?
Jestem na uczelni, mam dzisiaj dyżur.
Tyram, w robocie jestem.
Dlaczego nie odbierasz moich telefonów?
Kurwa powiedział?
Zrób zakupy, jak będziesz wracać. Głodny jestem.
<laughs> Zryć!
Ciebie przerasta zrobienie zakupów?
Muszę kończyć.
Bezrobotny, gruby warchoł siedzi w domu, wali wódę.
Wali je po mordzie.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Koryta!
W pracy jesteś.
Gówno mnie obchodzi, gdzie jesteś. Pakuj się i przywieź mi tutaj jakiegoś kubełek z KFC czy coś, no bo przecież ja to usycham, kurwa.
Nie no.
Żołądek mi do kręgosłupa się przykleja.
Przecież...
Kobieto, umieram!
O. Złączyły się palce.
O je... I to jest ten moment.
Dlaczego?
Złapią za szyję tak.
Jest pani na to zbyt piękna i za mądra.
Naprawdę, muszę już iść.
Tak! Ona poczuła to.
Kobieta ma dość zachowania Ryszarda.
O, dwie torby zakupów.
Dzwoniłam do ciebie, żebyś pomógł wnieść mi zakupy.
Nie słyszałem.
<laughs>
<laughs> Bez skarów leży.
Za głośno telewizor grał.
Powiedziałeś, że nie możesz jechać po zakupy, bo źle się czujesz.
No, bo nie mogłem. Wypiłem dwa piwa i nie mogłem. No, masz z tym jakiś problem?
Wypiłem dwa piwa i nie mogłem już wstać.
Zrobiłeś się agresywny, a ja tak nie chcę żyć.
O czym ty znowu mówisz?
Tak, kobieto.
Przez to tracimy Agnieszkę.
Jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz.
<laughs>
Agnieszka nigdy ci nie wybaczy tego, że ją uderzyłeś. Nigdy.
Jak? Gdzieś ona miała twarz?
Gdy się dowie, że całe życie była oszukiwana?
O, stary idzie wa bank.
O czym on mówi?
Co tu się dzieje?
Rysiek przeholował. Do tej pory wszystko mu wybaczałam.
Ona zadzwoni do tego studenta. Pójdą na lody, na stówę.
Co tu się dzieje?
Po kłótni z mężem zdenerwowana Krystyna zadzwoniła do koleżanki.
Ale zgrabna jest.
Zastanów się.
No.
Powinnaś gdzieś wyjechać. Do kina idź.
Do kina?
Ale z kim?
Młody stolarz starą deskę hebluje, no.
Dzień dobry. Z tej strony Krystyna Szaniawska. Ja...
Dzień dobry. Coś się stało?
Nie. To znaczy tak.
Haha, muszę porozmawiać z kimś. Chodźmy do kina.
Strasznie.
Na co? Na 365 dni.
Tutaj
Kino? Jedzenie? Albo może pogadać?
Na wszystko?
Po angielsku to jest śniadanie z kolacją.
To jest tak zwany all in.
Bed and breakfast.
Ja podjadę po pana.
Dobrze. Mickiewicza, wjazd od tyłu.
No, zwiast od tyłu, no wiadomo, no. Oj, oj, oj.
Bardzo się cieszę. Do zobaczenia.
Chłopcze.
Nawet nie musiał mówić, po prostu szyfrem powiedział. Wjazd od Mickiewicza.
O kurwa, jak to poszło.
Krysia, co jest?
<laughs> Krysia! Co jest?
Ja!
Weź! Weź! Przecież oni nie byli w żadnym kinie.
Krysia.
Krysia! Chodź do misia! Pojedziemy do kina, na hot dogi, na watę cukrową, pokażę ci wybieg z końmi w zoo.
A tam jest kolumna Zygmunta.
Ależ poszło!
Krysia, co jest? Co, zapomniałaś chociaż na 2 godzinki? To tak.
No tak, no ale no wiesz, to muszę wracać. Proza życia tak zwana.
Znowu muszę wrócić do tego grubego knura. Co wypił 2 piwa i nie może wstać.
Jak ja miałam spojrzeć prosto w oczy Ryszardowi po tym, co się stało?
<laughs>
Ty nic o mnie nie wiesz.
Powiedz jej, kocham cię.
Masz męża, który cię nie szanuje, nie kocha, zaniedbuje. Krysia.
Ty.
Wyglądasz jak z krzyża zdjęta.
Daj spokój.
Heblował mnie <laughs> 2 dni.
Bożena, zrobiłam coś strasznego.
Zabiłaś kogoś?
Przespałam się z kimś.
Wow! Jak było?
Nawet nie wiem, zaraz uciekłam po...
Nie wiem. Nawet nie wiem. Nawet nie wiem, jak było.
Nawet nie wiem jak było, bo 13 sekund i po zawodach.
Nie przychodzi na wykłady? Przespała się ze studentem?
W ciszej, proszę cię.
<laughs> To jeszcze afera będzie.
Który to? Gadaj. Przystojny?
Nie, wzięłam tego najbrzydszego.
<laughs> Nie, najbrzydszego z ostatniej ławki.
Inny niż wszyscy.
Nie, no oczywiście.
No tak. <laughs>
Siedzi na parkingu przed twoim samochodem i wyraźnie na kogoś czeka.
Co ty mówisz?
Oj, oj, oj. To jest miłość.
Robię bolognese.
<laughs> Robię bolognese!
Poczekaj! Poczekaj, to jest za daleko to poszło.
<laughs> Robię bolognese! Kurwa!
Chcę się z tobą rozwieść. Nie mogę na ciebie patrzeć. Jesteś utyty, gruby, knur, a ja alkoholik. Robię bolognese.
Nie teraz, bo robię bolognese!
Jutro składam pozew o rozwód.
Słucham?
Pojebało cię?
I co, tak sobie postanowiła z dnia na dzień i już.
No tak.
Nie bierze się rozwodu o tak, bez przyczyny. Jesteśmy rodziną. Co się rozpadło? Gdzie?
Ta, co to? Zamek z klocków?
Ja podjęłam decyzję.
Chwileczkę.
Zaraz, zaraz, kochana.
Nigdzie nie wyjdziesz, albo nasza córka pozna całą prawdę.
Puść mnie, chcę wyjść!
Ty kogoś masz.
Oho. Rysiek ją rozgryzł.
Powiedz, że mnie kochasz.
<laughs> Zobacz, jak on gra!
Musisz się z tym pogodzić, to już koniec!
Co tu się dzieje?
Ty, ale spakuj się, no przecież z torebką sama nie wyjdziesz, już nie bądź taka...
Byłam w domu. Ojciec mówił, że się wyprowadziłaś.
Ależ ma kreację.
To jaka jest ta twoja tajemnica?
Oho, zaczyna się. Pranie łba jeszcze większe.
Zanim poznałam twojego ojca, spotykałam się z kimś.
Z Murzynem. <laughs>
A potem okazało się, że jestem w ciąży. Ale od pierwszych dni życia pokochałam to maleństwo.
Czyli nie poroniłaś, tak?
Junior przyszedł.
Wyjdź, bo my oglądamy tu horrory.
Zostało porwane.
Hilfe, Hilfe!
Ale jak to? No nie szukałaś go?
Szukałam i szukałam.
Wa mać, co tu się dzieje?
Tak mi przykro. Nie wiem, co powiedzieć.
Weź matkę na kawę, na coś do picia.
Kocham cię, córcia, wiesz?
Też cię kocham, mamuś.
Zdenerwowany jesteś? O, ty, ale... Ty, no tam to bardzo fajnie wygląda.
Minęło kilka miesięcy. Krystyna odeszła z uniwersytetu i zamieszkała z Kamilem.
O, zobacz, jaka to jest miłość.
Zobacz, jak ona odżyła, jak odmłodniała.
Ta, włosy sobie nawet zakręciła, a ten jej tutaj coś...
Bo chciałam ci powiedzieć o czymś bardzo ważnym osobiście.
Dobra, kończymy, bo teraz wchodzimy na szołapa.
Miałam ostatnią sprawę rozwodową. To już koniec, definitywnie rozwiodłam się. Jestem wolna.
<laughs> No jakie wolna jak zajęta.
Masz już, masz partię obok siebie.
To ja też ci coś powiem. To miała być niespodzianka, ale już nie mogę wytrzymać.
Chodź tu, Abdul. <laughs>
To najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Spełniają się wszystkie moje marzenia.
To nie może się tak skończyć. Nie wierzę. Dobra, kończymy i...
Poczekaj!
Teraz będzie show up. Dawaj!
Z niespodziewaną wizytą ze Stanów Zjednoczonych przyjechała do nich matka Kamila.
Hej!
O kurwa. Teraz to się tutaj piekło zrobi.
Moja mama, oto ona. Mamo, to jest Krystyna. Krysiu, to moja mama.
To może zrobimy coś na ciepło.
Dlaczego mi nic nie powiedziałeś?
W tej chwili. Now!
Now.
Co ty wyprawiasz? Mówiłeś, że jest tylko o kilka lat od ciebie starsza.
No tak, o 20.
Musisz skończyć ten związek.
Możesz mówić ciszej?
Co tu się dzieje?
Zrozum, że ja ją kocham.
Nie. Musisz to skończyć, rozumiesz? Nie zgadzam się.
<laughs>
Co tu się dzieje?
Jeśli to akceptujesz, to zostań. A jeżeli nie...
Pakuj mandżur.
Kamil, proszę cię.
Nie, ja swoje powiedziałem. Ja wychodzę, a ty to przemyśl.
Ty, ale zobacz, młody jest, ale on jest dużo dojrzalszy niż się wydaje.
Tak, on można tak jak ty, w wieku 30 lat przeżył tyle, ile niektórzy w 70. Urszula.
Byłam przerażona.
Mówię ci, że to ona dźwignęła tego chłopaka z tego wózka wtedy.
Wyszedł. Pokłóciliśmy się.
Czuliśmy się.
O co?
O jajco.
Jeżeli chodzi pani o to, że Kamil jest młodszy ode mnie, to...
Nie, to nie o to chodzi.
Mówiłem?
A o co? O kur...
To ja porwałam twoje dziecko. Po wypadku nie mogłam mieć swoich, a bardzo chciałam.
O kurwa mać, to już jest za grube.
Nie! Nie!
Nie wiem, skąd wiesz o porwaniu, ale to nie może być.
To jest prawda.
Nie mogę na to patrzeć!
Ale taki musi to na relaksie.
Nie mogę!
Ojciec mi pomagał. Obserwowaliśmy cię od dawna.
Czarnym meśkiem, beczułą.
Wszystko o tobie wiedziałam. Potem
Jak w ogóle za nią jechali tym meśkiem, kurwa.
O, jak jesteś śliczny.
Ja pierdolę, co to za gówno jest chore.
wyjechałam z Kamilkiem do Stanów. Ale
Zbladła coś Kryśka.
Kamil nie może być moim...
Kamil jest twoim synem.
<laughs>
Daj mi coś ciężkiego! Młotek! Zewnętrzną częścią dłoni uderzę w twarz.
Zamknij się! Nie mogę cię słuchać!
Zabierz tą butelkę, bo mnie...
On nie może się o tym dowiedzieć, rozumiesz?
Ta! <laughs> To trzeba było tego nie mówić.
Wynoś się stąd! Zrujnowałaś mi życie wtedy i teraz! Nie chcę cię widzieć!
Poczekaj, poczekaj, bo wyrwiesz drzwi z zawiasów, no Kryśka. Jeszcze się zaraz okaże, że Kamil Kryśkę, wiesz, zalał. <laughs> Co to?
Co to jest?
Informacje, które usłyszała od matki młodego mężczyzny, całkowicie ją załamały.
Ja wszystkie włosy, ja osiwieję, wyrwę wszystkie włosy z głowy.
Kamil, muszę odejść.
No, moi drodzy, jak nasza seria będzie się rozwijała w takim tempie, to my będziemy musieli prosić was, żebyście dali nam namiar na psychoterapeutę, na jakieś leki, antydepresanty i tak dalej. Xanax będę łykał po prostu 3 razy dziennie. Absolutny skandal. To jest skandal, że ktoś na to wpadł, kto to wymyślił. My to musieliśmy obejrzeć, teraz to musimy wam zrecenzować i opowiedzieć i ocenić. To jest po prostu skandal. Nie róbcie tak.
A odcinek z Agnes i Magnes to miał zupełnie inny wymiar.
Znakomicie bawiłeś. Ja widzę, że ty jesteś teraz ubawiony. Ty mógłbyś teraz iść po prostu trasą łazienkowską, potem na starówkę i cały czas tańczyć, śpiewać, mówić: wow, życie jest piękne. Rękoczyny, alko.
Rękoczyny, mordobicie, alkohol, tatuaże, skóry, ramoneski, wszystko. Ojejku, dajcie mi namiar, czy my możemy dla nich pisać scenariusze takiego chorego gówna, bo chore gówno, autentycznie chore gówno, no. I ten chłopak, ten Kamil mówi, słuchaj Kryśka, ty jesteś fajna dziewczyna, no. I lubię kobiety w twoim wieku, bo wiadomo, im jagoda starsza, tym słodszy sok. I później ta scena, jak oni leżą w tym łóżku, on do niej, słuchaj Krysiu, Krysiu, mamusiu, czy jak ci tam, no przecież to jest dramat. I siedzisz.
Po 8 godzinach, 10 pracy dostajesz nie gong, tylko po prostu młotkiem takim wielkim hammerem, takim ulicznym, co ludzie tam borują drogi, dostajesz gonga w łeb. Najbardziej hardkorowy, najbardziej patologiczny, mimo że te poprzednie już były nie.
Najbardziej hardkorowy chyba. Nie no, to była totalna, <laughs> totalna patologia w ogóle. Kto to wymyśla, kto się na to godzi? Czy wy ludzie...
Weź, aż się zdenerwowałem. No. Rysiek naprawdę stanął na wysokości zadania. Kiedy musiał grać Alkona, grał Alkona. Kiedy musiał grać bez ryja, tak.
Bez ryja, być bez ryja, grał bez ryja. Kiedy trzeba było leżeć na kanapie i pić piwo?
Kiedy trzeba było uderzyć, to najpierw przytrzymał, potem... Czy to było... To każdy trener boksu by to zobaczył, to powiedział, Jezu, fachowiec. Ale druga część tego jarmuża, no musi trafić dla Kamila.
Dla Kamila.
No przecież ten chłopak grał, nie dość, że był ze starszą kobietą, która później się okazała jego matką.
No tak.
Musiała ten język czyścić 3 razy.
A ty co?
Jesteś pijany o 14:00.
Nie pyskuj, do ojca mówisz.
Co z tego?
Co ty powiedziałaś?
Takie małe bawole oko chyba jej też możemy dać, matce, bo to były takie momenty, w których no, ona mnie nie przekonywała zupełnie.
Mogło to lepiej.
No.
No nie, to...
Powinna krzyknąć, powinna coś zrobić, a to było tak, nie mogę być z tobą i tak dalej. No,
Tak, no tutaj dla Kryśki faktycznie można...
no i jeszcze ta koleżanka ze szkoły też była taka, wow!
Wow.
Ty draniu, jak śmiałeś podnieść na nią rękę? To najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Spełniają się wszystkie moje marzenia. Zamknij się! Nie mogę cię słuchać!
Naprawdę.
Każdy z nas i każdy z was ogląda, już kilkadziesiąt tysięcy ludzi obejrzało naszą serię Jak żyć, gdzie opisujemy paradokumenty i parę osób dopiero dostrzegło, piszą do nas osoby, mówią, my nawet tyle lat żyliśmy w nieświadomości, że gdzieś na świecie
Ktoś coś takiego wymyśla, naprawdę to...
i ludzie to oglądają po pracy. Słuchajcie, to było niesamowite przeżycie. Dziękujemy za dziś. Polecamy kolejne nasze produkcje z serii Jak żyć.
A wszystkich Was zapraszam oczywiście do śledzenia naszych socjali. Sprawdzajcie nasz Instagram, nasz Facebook, naszą grupę na Facebooku i naszą społeczność na YouTubie. Pamiętajcie o lajkach. Bim, bim, bim i bom.
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your